Przedstawiamy siłę Powerline. Gdy pierwszy raz odwiedzasz naszą stronę internetową i podajesz swoje podstawowe dane, imię, nazwisko, numer telefonu i adres mailowy, nasz system daje Ci wolną pozycję. Możesz dokładnie sprawdzić, jak działa ten system, zanim zrobisz cokolwiek, aby zacząć. W rzeczywistości my już rozpoczynamy budować Twój zespół, umieszczając ludzi takich jak Ty poniżej Ciebie, ludzi, którzy chcą zarabiać więcej w każdym miesiącu. Działa to w ten sposób, że gdy ktoś taki jak Ty odwiedza nasze strony internetowe, rejestruje się w naszym systemie i umieszczany jest w Twojej strukturze. Tak działa Powerline. Zawsze, gdy inne osoby odwiedzają Twoje strony internetowe i podają swoje informacje, umieszczane są pod Tobą, jedna za drugą, jedna za drugą w prostej linii zwanej Powerline. Zawsze, gdy umieszczamy osobę pod Tobą, otrzymujesz maila. Gratulujemy Ci! Kolejna osoba została umieszczona w Twoim zespole. Pamiętaj, te osoby to pre-enrollees, tak zwani kandydaci. Odwiedzają nasze strony internetowe z takiego samego powodu jak Ty. Osoby, które szukają sposobu na uzupełnienie lub nawet zastąpienie swoich miesięcznych dochodów podczas wolnego czasu z domu. Każdy z nich może zostać supergwiazdą w Twoim zespole. Wszyscy ci, którzy skorzystają z tej szansy, zostaną członkami Twojego zespołu i masz szansę otrzymywać prowizję, gdy oni będą aktywni. Ale tylko wtedy, jeśli zajmiesz swoją pozycję przed następnym terminem odcięcia. Wówczas zajmujesz swoją pozycję albo tracisz. Następny termin odcięcia to środa w nocy czasu amerykańskiego. Nie strać tego. Co środę o północy czasu północnoatlantyckiego, w Polsce jest wówczas czwartek, godzina dziewiąta rano. Następuje czas, kiedy pokazujesz, czy na serio podchodzisz do zarabiania pieniędzy. To znaczy, że ambitni ludzie, którzy rozpoznają, że jest to doskonały czas i pozycjonowanie, zauważą siłę naszego systemu i podejmą decyzję o aktualizacji swojej pozycji. Następuje to w każdą środę w nocy. W ten sposób zabezpieczasz swoją pozycję i nadal jesteś nad osobami pod tobą, a dodatkowo zajmujesz miejsce powyżej osób, które jeszcze się wahają. Podejmując decyzję do tego dnia, zajmujesz pozycję powyżej wszystkich osób, które są nad tobą, ale jeszcze się wahają. Trafiasz na sam szczyt ponad ich wszystkich. Każdy z nich, który zdecyduje się dołączyć w następnym tygodniu, w następnym miesiącu lub nawet w następnym roku, będzie w twojej strukturze. Jeśli ty pierwszy będziesz aktywny, to ty będziesz zarabiał dzięki temu prowizję. Ale pamiętaj, jeśli nie aktywujesz swojej pozycji do środy, wszystkie osoby, które to zrobią, przeskoczą cię i stracisz je na zawsze. Z naszym potężnym planem kompensacyjnym masz aż siedem sposobów na generowanie tysięcy dolarów dochodu pasywnego.
Wszystkie osoby z Twojego zespołu możesz obserwować w naszym systemie w zakładce Genealogy. Zawsze, kiedy widzisz zaznaczone osoby, oznacza, że musisz działać szybko. Wszystko, co powinieneś zrobić, to zająć pozycję jako dystrybutor, członek AliveMax. Kliknij na link Join In na jednym z maili od AliveMax albo zaloguj się przez stronę internetową AliveMax. Wypełnij podstawowe informacje. Imię, nazwisko, adres mailowy, numer telefonu i jesteś już w biznesie. To jedna z największych niespodzianek ostatnich lat. Tygodniowe prowizje i nasz automatyczny system, który generuje więcej efektów niż jakikolwiek inny w branży. Masz możliwość dołączyć do solidnej firmy wolnej od długów, oferującej linię najlepszych produktów, potężny plan kompensacyjny oraz najlepsze treningi i wsparcie w branży, które pomagają Ci krok po kroku osiągnąć sukces. Nie bądź zdziwiony, że jest to najszybciej wzrastająca firma w branży, ale to nie będzie znaczyć nic, jeśli nie będziesz działać. Rozpocznij teraz i zajmij swoją pozycję w szybko rosnącym Powerline firmy AliveMax, który wykorzystuje dwa najszybciej wzrastające trendy biznesowe na świecie: internet i biznes prowadzony z domu. Wykorzystując także jedne z najlepszych produktów w branży i mocny plan kompensacyjny, zarabiaj dzięki wszystkim osobom w Twoim zespole. To bardzo realistyczne, abyś zarabiał miesięcznie setki lub tysiące dolarów dochodu pasywnego. Można to zrealizować dzięki pracy z domu. Rozpocznij dzisiaj, nie wahaj się. Zacznij teraz, a my pomożemy Ci, aby była to historia Twojego sukcesu. Witamy na pokładzie.